Uwaga! Filmik zawiera treści przeznaczone dla dojrzałych odbiorców. Jeśli nie czujesz się dojrzały lub rażą cię brutalne obrazy czy opisy, zalecam wyłączenie filmiku.
Na serdeczność Celestii, tajemnicę Luny i śmiech Cadence, jak mi zimno! Czemu urodziłam się jednorożcem? Na co mi magiczny róg, jak nie mam w sobie dosyć ciepła, aby wykrzesać nim iskrę i się ogrzać? Gdybym była kucykiem ziemskim, silnym, niewrażliwym, do teraz mogłabym butnie patrzeć strażnikowi gułagu w oczy, a nie trząść się w tym kącie i odliczać minuty do zamarznięcia. Nie sądzę, że ktoś przeczyta te zdania. Wszak to tylko przemycony notesik, który znajdą przy moich zwłokach i spalą w krematorium. Ale póki jeszcze zachowałam zdolność układania słów ustami, chcę to spożytkować. W takim byłam szoku, kiedy Celestia ogłosiła, że jej stary wróg sprzed 1000 lat nie został pokonany w Kryształowym Imperium, a przetrwał i roztoczył transoceaniczny spisek. Przekonał jakieś dzikie kraje do swej wizji, znalazł armię i nowoczesny sprzęt, a potem najechał na Equestrię. Nie, nie byliśmy bezbronni. Księżniczki przygotowały się. Mieliśmy czas, aby stworzyć własne czołgi, własne myśliwce i broń maszynową. Wehrmacht, Luftmeer i Mermarin były potężne jak nigdy przedtem jakiekolwiek siły w kraju. Kiedy piszę te słowa, wojna trwa już 1,5 roku. Połowa kraju zniszczona, okupowana, utopiona we własnej krwi. Nawet cieszę się, że umieram i nie będę musiała żyć w tej zgwałconej Equestrii. Kryształowe Imperium się broni, ale już niedługo. Ponoć generał Twilight Sparkle została oblężona. Księżniczka Luna nie żyje, trafiona kulą snajpera. Celestia leży sparaliżowana bólem swego serca, które cierpi coraz mocniej wraz ze śmiercią każdego jej dziecka. Żadna magia nas nie uratuje.
Witam Państwa, ja jestem Piro, a ten filmik jest informacją o kolejnym fanfiku wydawanym w formie książki. Tym razem będzie to Kryształowe Oblężenie. Dzisiaj gościł mnie jak zwykle San, tyle że on nie jest odpowiedzialny za całość tego wydania, ponieważ za jego większość jest odpowiedzialny autor fanfika, którym jest Speedy. Witam Ciebie, Speedy.
Dobry wieczór.
Witam Cię również, Sanie.
Cześć.
Więc postaram się dzisiaj pozadawać pytania, dzięki którym dowiecie się wszystkiego na temat tego książkowego wydania, a moi goście będą na te pytania odpowiadać. Zanim zapytam o fabułę, słyszałem, że podobno twój fanfic jest bardzo bogaty w ilustracje. Czy mógłbyś nam coś o tym powiedzieć, Speedy?
Zgadza się, jest to jeden z stosunkowo niewielu fanfików, które faktycznie posiadają bardzo bogatą szatę ilustracyjną, którą wykonują bardzo różni autorzy. Tutaj na wstępie warto wspomnieć chociażby o Ruhisie, który jest z polskiego fandomu, który stworzył najwięcej ilustracji, no i zaryzykuję określenie, że najlepszych. Ale to także jest wielu innych autorów, takich jak Sonic Pegasus, Dark Sherry 87 i wielu innych, za których ilustracje jestem bezgranicznie wdzięczny. Tej ilustracji za chwilę będzie można zobaczyć na nagraniu. A to także oprócz samych ilustracji jeszcze cechą charakterystyczną tej powieści jest bardzo duża ilość tekstów lirycznych, jak wiersze, piosenki, są liczne mapy, czy też te tabele, które starają się jak najlepiej uświadomić widza, w jakim uniwersum się poruszamy.
A więc przejdźmy teraz do fabuły. Opowiedz nam, Speedy, o tym, o czym właściwie ten fanfic jest.
Tak więc Kryształowe Oblężenie jest to crossover, który łączy ze sobą właśnie świat My Little Pony z II wojną światową. To brzmi dla osób spoza fandomu całkiem kuriozalnie, jednak wydaje mi się, że to połączenie jest jak najbardziej strawne, o czym świadczą niektóre recenzje osób, które nie siedzą głęboko w fandomie. Fabuła generalnie traktuje o tym, że Król Sombra, którego znamy z trzeciego sezonu serialu, nie został pokonany w sposób, który widzieliśmy właśnie na ekranie, a przetrwał. Potrzebował trochę czasu i wraca do Equestrii z zupełnie inną technologią, czyli właśnie z różnego rodzaju militariami znanymi z II wojny światowej, takimi właśnie jak czołgi typu T-34, samolotami typu Iłuszyn i tak dalej, i tak dalej. I Equestria przeciwstawia tej sile własną nowoczesną technologię, nowoczesną w porównaniu z różnego rodzaju orężem, który widzimy w serialu. I tutaj jakby koncept polega na tym, że właśnie, tak jak mówiłem przed chwilą, Sombria, czyli to państwo, które Sombra stworzył w czasie późniejszym, bazuje na technologii i trochę też przy okazji polityce Związku Radzieckiego, natomiast Equestria bazuje na militariach niemieckich. Dzięki temu mamy coś w rodzaju frontu wschodniego, ale w klimatach kucykowych. Taka koncepcja wydawała mi się zawsze bardzo interesująca i ona się zaskakująco dobrze wpisuje w świat kucyków. Generalnie fabuła książki dotyczy całkiem długiego okresu, gdyż mija około 8 lat od początku pierwszego tomu do końca pierwszego tomu i w tym czasie cała Equestria przechodzi wielką transformację. Właśnie między innymi zmienia się gospodarka, zmieniają się te militaria, technologia, ale także dorastają główne bohaterki, czyli Main Six, a także pewne zmiany zachodzą też w CMC, czy na samych Alicornie Księżniczkach. I tutaj pierwszy tom się w dużej mierze właśnie też skupia na pokazaniu tego rozwoju, na tym, że bohaterki się zaczynają powoli starzeć, że już przestają być w wieku powiedzmy studenckim i zaczynają się do takiego troszkę bardziej zaawansowanego i też się zmienia dzięki temu ich psychikę. Cały fanfic generalnie, czyli Wszystkie trzy tomy będą dotyczyły nie tylko kwestii batalistycznych, jakby mogło wynikać bezpośrednio z takiego pierwszego spojrzenia na tematykę, ale także bardzo istotna jest cała psychika, zarówno bohaterek głównych, jak i osób, które im towarzyszą, postaci drugoplanowych i tak dalej. Przykładowo, wojna jest groźna nie tylko z tego powodu, że można zostać na przykład zastrzelonym, czy ucierpieć w inny sposób fizyczny, jednak wojna jest też przerażająca ze względów psychicznych dla osób, które jej doświadczają. Temu też poświęciłem bardzo, bardzo dużo miejsca. I trzecim istotnym elementem fabuły jest opis realiów, w jaki to się dzieje. Właśnie jak ta Equestria wygląda, bo Equestria, którą znamy z kart serialu, jakby z poprzednich odcinków, jest przeinteresująca, ale w wielu miejscach jest wiele rzeczy niedopowiedzianych, wiele rzeczy nie wiemy, na przykład jak wyglądają inne miasta, jak wygląda na przykład taka banalna rzecz jak zwykły, codzienny dzień księżniczki Luny, to stara się te rzeczy uzupełniać nie tylko na podstawie tego, że o, mi się coś tam podobało, więc chciałem, żeby Luna była taka i taka, ale przede wszystkim jest to efekt bardzo długich analiz, zarówno samego serialu, jak i próby dodania do tego czegoś i jakby to mogło ze sobą współgrać.
Widzę, że dużo militariów jest w tym fanfiku, więc domyślam się, że może on być trochę brutalny. Jakbyś mógł, to powiedz nam, czy fanfik ten ma jakieś ograniczenia wiekowe, czy jest zalecany dla, powiedzmy, może trochę starszych osób?
Generalnie nie lubię określenia, że coś jest, że są jakieś ograniczenia wiekowe, gdyż taką rzecz może czytać każdy, kto po prostu uważa, że jest w miarę dojrzały, żeby przeżyć sceny, które są trochę brutalne, bo nie będę ukrywał, że są tam sceny brutalne dotyczące walki, na przykład są realistyczny opis niektórych obrażeń wynikających właśnie z prowadzenia walk. Pojawia się też wulgarny język niestety, gdyż chciałem jak najwierniej odtworzyć rzeczywistość nie tylko czysto wojenną, która jest dość wyjątkowa mimo wszystko, jeżeli chodzi o życie człowieka, ale też zwykłe życie codzienne. W jaki sposób my, jako ludzie się porozumiewamy, uznamy, że kucyki są dość podobne. No nie jesteśmy święci, dlatego kucyki też jak najbardziej nie są święte z tego powodu. W związku z czym do tego bym to polecał przede wszystkim do osób dojrzałych psychicznie, które są gotowe na to, żeby ujrzeć tam coś brutalnego i nie będzie dla nich jakieś szokujące albo nie doznają z tego powodu obrażeń psychicznych.
Przejdźmy teraz do bardziej technicznych rzeczy, więc z tego co słyszałem, to ty, Sani, jesteś odpowiedzialny za techniczną część wydania, czyż nie?
Owszem.
A więc, czy mógłbyś nam teraz opowiedzieć o tym, jaką grubość będzie miał ten fanfic, jaką będzie miał okładkę oraz tego typu rzeczy?
No więc fanfic ma okładkę 4+0, czyli tak jak zawsze. Mamy przód, tył kolorowy, we wnętrzu okładki obrazków nie ma. Obrazek na okładce będzie prawdopodobnie tym samym obrazkiem, który jest na początku pierwszego tomu. Na tyle prawdopodobnie pojawi się mapa, aczkolwiek to są elementy, które jeszcze nie zostały do końca uzgodnione. Sam fanfic będzie miał grubość około 586 stron, czyli w sumie trochę grubszy od Past Scenes, cieńszy od Equetripa. W środku wiadomo tekst czarno-biały, papier 80 jak zawsze, okładka foliowana, żeby się nie uszkodziła, czyli de facto to wszystko, co znacie z poprzednich moich wydań.
Z tego, co mówił Speedy, jest ten fanfic bardzo bogato ilustrowany. Powiedz mi, Sanie, czy w książkowym wydaniu będą ilustracje, a jeżeli tak, to czy będą one czarno-białe, czy kolorowe?
No więc niestety ilustracji kolorowych w wydaniu nie będzie, gdyż drastycznie podnoszą one cenę samej książki i uzgodniliśmy, że jest to argument niestety przeciwny im. Być może pojawi się kilka ilustracji czarno-białych, aczkolwiek jest to kwestia, która jeszcze nie została dogadana.
Z tego, co słyszałem, to tym razem będzie pewna zmiana na temat składania zamówień, ponieważ za zamówienia nie będzie odpowiedzialny San, tylko autor fanfika, którym jest Speedy. Więc jakbyś mógł, Speedy, nam teraz opowiedzieć coś o cenie, sposobie zamawiania, czyli na jaki mail mają do ciebie ludzie pisać, kosztach wysyłki i tego typu technicznych sprawach.
Tak więc cena będzie oscylować w granicach 30 do 400 zł. Ile dokładnie to jeszcze w tej chwili nie wiemy, bo to zależy właśnie dokładnie od ilości zamówień, a także ostatecznej ceny, którą cały czas jeszcze dyskutujemy na ten temat. Żeby zamówić książkę, można to zrobić na dwa sposoby. Pierwszym jest po prostu napisanie o tym do mnie na maila, który właśnie się w tej chwili wyświetla na ekranie. Drugim sposobem jest wejście na link, który też właśnie widzicie. Jest to strona na forum MLP Polska, na którym możecie poczytać wszystkim o tym fanfiku, poczytać jego samego w wersji elektronicznej, a także złożyć zamówienie w ankiecie, która jest tam udostępniona. Generalnie cały proces wydawniczy będzie przebiegał mniej więcej w taki sposób, że póki co do końca lutego przyszłego roku zbieram zamówienia. W momencie, kiedy je zbiorę 30 sztuk i będą to zamówienia z opłaconą przedpłatą, to w tym momencie rozpoczynamy druk i książki, kiedy do mnie już fizycznie dotrą, będę w tym momencie rozsyłał drogą pocztową, przekazywał na ponymitach. To już ta kwestia jest do dogadania indywidualnie z każdym zainteresowanym.
Więc jak wspomniałeś, będziesz te książki rozdawał na Ponymitach, a oprócz tego będzie możliwość ich zamówienia. Więc jakbyś mógł nam powiedzieć o tym, jakie są możliwe formy zamówienia oraz ile one kosztują.
Tutaj przede wszystkim będę chciał robić to w ten sposób, w jaki sobie zażyczy dany klient. Jeżeli ktoś będzie chciał otrzymać ją osobiście, to nie ma w tym żadnego problemu. Jeżeli będzie chciał na przykład uzyskać pocztą polską, to podstawowa paczka pocztowa kosztuje 9 zł i 50 groszy, priorytetowa 11. Oczywiście w grę także wchodzi paczkomat, gdyż nawet mam go niedaleko swojego domu. Większy problem byłby z kurierem, ponieważ kuriera nie mam żadnej profesjonalnej umowy, w związku z czym to raczej nie wchodzi w grę i przy okazji jest bardzo drogie. W związku z czym, jeżeli ktoś ma jakiś pomysł i na przykład go opisze, że dla niego najkorzystniejsza byłaby dana konkretna forma przesyłki, jak najbardziej jestem na to otwarty.
Z tego co rozumiem, to jest to cena samej wysyłki i do tego jeszcze zostanie doliczona cena pakowana, która jeszcze nie do końca jest znana, czy tak?
Zgadza się. Niestety nie znamy jeszcze do końca pełnego kosztu wysyłki, gdyż nie jesteśmy pewni, ile ta książka będzie do końca ważyć.
I tutaj nie możemy mieć pewności, czy to będzie jeszcze uchodziło za list polecony przykładowo, czy już koniecznie będzie musiało to pójść jako paczka. A także kupując fanfika jest też możliwość zakupienia różnego rodzaju gadżetów związanych z samą fabułą, na przykład kubków z obrazkami, które tam występują, przykładowo z ilustracjami Ruhisa. I oczywiście, jeżeli by miał dostać książkę razem z kubkiem, to będzie to zupełnie inna cena niż gdyby to miała być sama książka, albo książka z przypinką, czy książka z plakatem. W związku z czym i tak, i tak koszty wysyłki będą z każdą osobą, która to zamawia, będą dogadywane indywidualnie drogą mailową.
Generalnie spis gadżetów znajdziecie na forum MLP Polska. Link do odpowiedniego wątku znajdziecie w opisie. Oprócz tego wszystkie linki, o których było mówione wcześniej, oraz wszystkie adresy również znajdują się w opisie filmiku. No więc wydaje mi się, że wszystkie najważniejsze kwestie już omówiliśmy, więc to by było na tyle. Dziękuję bardzo Państwu za uwagę i dziękuję bardzo moim gościom.
Dziękuję bardzo i życzę miłej lektury.
Ja również dziękuję i życzę miłej lektury.